Ale już zaczynamy. Drugie jeziorko, mała łódka, więc nam dużo, dużo mniej miejsca. No a łowić trzeba. Nastawienie, panie Tomasz?
Zawsze pozytywne.
Pozytywnie nastawiony, więc będziemy łowić ryby dzisiaj. Może nie będzie tak gorąco jak wczoraj, bo ma być dwadzieścia siedem chyba stopni, wczoraj było trzydzieści pięć. I dzisiaj wiaterek będzie, więc może coś to da, może coś pomoże. Bierzemy się za robotę. Na przywitanie wszyscy razem. Szczupaka daj, szczupaka daj, szczupaka daj. Wczoraj wiatru nie było, dzisiaj będzie. Słoneczko wstaje nad las. Okonie wstały. Wychodź, wy... wychodź, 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 wychodź. Już ładnie, już. Już o takie nam chodzi. I jeszcze spie... na koniec, no. Ech, to takie i o takie, ale poszedł w drugą stronę, to może nie wypłoszy. A już myślałem, żeby sobie więzienie uruchomić. No i kormorany się obudziły. No, wszystko się budzi.
Słońce wstało.
Nagrać. Ja, ja wiem, że może nie powinienem. Mówiłeś, że miałeś branie. Mówiłeś. Na... To jest płotka, płotka czy kiełbik Matusiaka. Ja potrzebowałem do akwarium oczywiście okonka, ale ten się nie będzie... No miałeś branie potężne. No jak palec. Tomcio Paluch. Uciekaj. Ale branie bardzo mocne, ci powiem. Co, tam coś ci stało na tej drobnicy, może ci dziabnął. Ty jak zaciąłeś do góry, to jeszcze zabrałeś ze sobą okonka.
No bo ja go podciągałem, nie?
Aha.
I, i w tym momencie mając wędkę, on...
Ale żeby taki mały okonek był tak agresywny, ty masz czułą wędkę jednak, ci powiem.
Tak.
Jaja jak berety, panie. I jestem pewien, że dzisiaj będziesz progresował. Mniejszego nie złowisz.
O, może nie taka super dobra.
Ale, ale wymarzony jest.
Co ty chcesz? Dobre sześćdziesiąt. Pukało ci, pukało ci, szukałeś, szukałeś, znalazłeś. Ale jak przyłożył i ten pierwszy początek, to miał taka kurde na osiemdziesiąt.
No.
Za szybki jesteś.
Za szybki?
Ta. Nie zdążyłem nagrać, jak wypuszczasz. No teraz, teraz, no tylko, tylko wobler w tym, w podbieraku, no to prawda. Krzymniejszy,
Ja już nie chcę mówić, bo...
bo nie wiem, który podbierak. No, może się zmieścić. Podobny, ale grubiutki. Już, już, już do wody. No i dwa zero, jak ładnie. I się wypiął pięknie.
To może...
Trudno. Patrz tu na mnie ładnie, żeby chłopaki uśmiechnij, że jesteś trzeźwy. Niech wraca do brata, który był tu u nas przed chwilą. Po śniadaniu, Tomuś. Co dzisiaj serwował szef kuchni?
Fasolkę po bretońsku.
Dokładnie. Z wkrojoną śląską.
Na ciepło.
No. Tak jest, na ciepło, no tak. Ten jak muruje, zobacz. Temu jak, się, jak mu się chce walczyć. Już bardzo ładny okoń.
No to ślicznie.
Chcemy tu postać, poszukać ich, pobawić się?
Możemy.
To musimy się zająć tak zwanym więzieniem. Możesz mi tylko wyjąć więzienie?
Taki pod trzydzieści, co?
Nie. Bliżej mi się wydaje dwudziestu pięciu. Ale walczą faktycznie jak trzydziestaki. Co jest znów się?
To tylko myśmy na śniadanie spłynęli, widzisz?
Jeden, tylko myśleliśmy, że tu się coś pojawiło, a tu... Że jeden, uciekaj. Powiedz innym, że to nie boli.
Masz rybę?
Ta, szczupaczek. Spokojnie, może sam się uwolni. Jak ładnie. Trochę cyrku. Ach. Pięćdziesiątka, nie więcej. Ale trochę zabawy dał.
Zawsze coś.
Zawsze coś. To nam się rozwiało.
Jak to się nazywa?
Słucham?
Jak to się nazywa?
Co?
Ta zatoka?
Cicha. To jest, my to nazywamy to yy, na ten miejscówka dzików. Bo jak byli, byliśmy tutaj na wiosnę, ta, to by, byliśmy tutaj na wiosnę, to cały czas dziki w lesie chodziły, a potem se wyszły i tamtędy rowkiem, przecież tylko tu było, wiesz, nie było tej zieleni, tu było widać wszystko.
A, dzików. Ja mówię, że to jest zatoka spokoju.
Poszły se na tą tutaj miejsce. Oj, oj. No mamy <coughs> prawie południe, panie Tomek, już jest.
Tak, tak.
Kamera wczoraj w tym słońcu nie zawiodła chyba ani razu, a dzisiaj te słońce takie przydymione coś, a kamera wariuje i szczupaka Tomka nie nagrała. Hmm, czwartego w sumie.
Trzeciego.
No ale w sumie czwartego na łodzi.
A, na łódce tak.
No. Takie życie z kamerami. Wieje nam tu strasznie, tu mniej akurat, ale się rozwiało w najgorszy możliwy spokój, sposób, bo wieje z północy, czyli wieje w, przez całe jezioro. No i tyle z tych newsów. Zobacz, mamy najdroższe przynęty, każdy ze swojego, dwie w wodzie, na mojej już jest ryba.
To nie jest ta najgorsza. To jest ta mniejsza.
To jest ta mniejsza.
No i ładnie.
No, można by go podebrać nawet tą, panie Tomaszu.
Zbieraj.
Bo ma, mam przynętę, która ma dwa haki. Słabo jest chyba zapnięta, chociaż może wytrzyma.
Zmieścimy go do tego.
Po, ta, już, już, już możesz.
Złożony w pół, proszę pana, jak scyzoryk.
Ładnie, dziękować.
Proszę.
Na... I, i, zaraz, I zaraz opowiemy, jak to było. <laughs>
Ale jak ten, nie? Jak wyszedł do tego.
No, ale wyszedł i, i wrócił. Bo on wyszedł, ty wrzuciłeś swoją muchę, on, on nie strzelił. Ja coś do ciebie mówię, patrz, buch, uderzenie. No i taki już pod siedemdziesiąt może być nawet, ci powiem.
No, najładniejszy.
Może być. Możemy go nawet spróbować dzisiaj zmierzyć. sześćdziesiąt siedem centymetrów szczęścia do domu.
No nie chcę.
Jak nie chcę. On wie, gdzie dom, nie martw się. Nie każ mi, żebym ci pomagał, no. Bądź twardy, bądź twardy, bądź twardy, jak Roman Bratny, no. Bo Tomek do ciebie idzie, do twojej muchy idzie. A nie, poszedł na dół. Dobrze, zaraz wrócimy, opowiemy. Sprawa wyglądała następująco. Jak to chłopcy w piaskownicy? Kto ma jaką przynętę? No, więc wyciągamy najdroższą.
Droższe zabawki.
Moja najdroższa to jest Yasei od Shimano, a ty masz jakieś rękodzieło. Pokazuj, pokazuj.
Mucha.
Mucha. No więc, no tak, w wodzie, no bo ona wtedy pracuje, animuje się sama.
Ją trzeba pokazać w wodzie.
Ja, Tomek, ja już na swoją najdroższą złowiłem pierwszą rybę.
Tak jest. Teraz czas na mnie.
Teraz czas na ciebie. Twoja była droższa od mojej, bo ja swoją w promocji kupowałem. Więc powinieneś złowić dłuższą. To byłby sens.
Oby tak było. Byłaby jakaś sprawiedliwość.
Ty chcesz mi powiedzieć, że w łowieniu ryb w wędkarstwie występuje sprawiedliwość?
Nie.
Nie ma prawa i nie ma sprawiedliwości w wędkarstwie.
Słuchaj, pierwszy rzut oddany.
No.
Nie, pierwsze rzuty były na gaładusi.
Ja ci powiem, to, to w takim dniu jak dzisiaj, gdzie one może nie są super aktywne, ale są aktywne, chcą uderzać, to to może zrobić robotę, zwłaszcza na takiej wodzie jak tutaj. Trochę ten wiatr nam przeszkadza niestety. Chociaż mam wrażenie, że mimo wszystko one potrzebują trochę ruchu. Przynajmniej ten, co w Jasei strzelił, no bo on wyszedł <laughs> i poprawił. Nie chciał, żeby mu uciekł taki szczupaczek ładny. No ale ciężko się tym, ja na moczy to się ciężko rzuca, co?
Ona to swoje wagi wtedy, ale trzeba chwilkę jej dać, żeby
Aha. Tomek, nie chcę wywierać presji, ale ludzie czekają. A tylko że według reguły tutaj w tej zatoce każde miejsce to jest szczupak. Tu już jeden patrzy, a zmieniasz <laughs> miejsce, tak? Żeby nie ta gadka, co masz w pudełku, czyli jak twoje zabawki w piaskownicy, to ja bym go nie wyjął dzisiaj.
się okazało, zobacz. Ryba wyjadnie.
Ech. Twoje dziewięć dych jeszcze musi być. Dopóki nie złowisz, to tej muchy nie ściągasz. I takie powinny być zasady. Przecież widzisz, że biorą. Przekonasz się. Żeby nie była taka droga, to sam bym nią porzucał. <laughs>
Mam tańsze wersje. Ale sam się nie spodziewałeś, co?
Nie. No wiesz, ja, ja tym rzucałem i to, to, to można powiedzieć nawet, że regularnie, ale, ale tak. Chociaż z drugiej strony patrząc na to, co się dzisiaj dzieje, gdzie my, na jakiej wodzie my jesteśmy, to jak sobie o niej przypomniałem, to takim naturalną rzeczą było, dlaczego ja na nią dzisiaj nie łowiłem. Przecież ci powiedziałem, dlaczego ja na nią dzisiaj jeszcze nie łowiłem. No u mnie dzisiaj ewidentnie rządzą twarde przynęty, jeżeli chodzi o szczupaka. Jerk i, i to coś, no. No tak, ty też miałeś te dwa na woblera i jerka, tak?
No tak. No nie, no nie, na woblera i tak.
No, nie padło nic.
Mimo że głową też dużo rzucaliśmy. No, ty daj mu jeszcze raz, mieliśmy taką ważną rozmowę poza kamerami, a, ale ten, zobacz, nie przeszkadzałem ci w ogóle. Teraz nagram. Podaj mu jeszcze raz. Duży był?
No, zrobił cień, nie? Widziałem go.
No to, to porzucaj chwilę, potem ja rzucę jasei.
Widziałem go. Zresztą patrz.
Coś ty mu wyrwał. Coś ty... No kurde, ewidentnie leszcz. Ty, no parę łusek zostawił. Tylko jak ty to mu zrobił? A, bo on może w głowę może chciał uderzyć i się odbił.
Wyszedł za tym i nie wiem, czy się on odwracał, ja zaciąłem i go chwyciłem, ale wyszedł.
I zawrócił. Trzy łuski są. Nie znam się na łuskach i wielkościach, ale wymiar miał.
To ja miałem tak na, słuchaj, na tym, na, na czorcie. Pierwszy mój wyjazd na czort.
Na Czorsztyn też bym chciał kiedyś pojechać.
I to były dwie rzeczy, których nie zapomnę do końca życia, gdzie mi ryba rozprostowała agrafkę, później ją nosiłem w portfelu. Rozprostowała mi agrafkę. Nie, że była niezapięta agrafka i, i się coś wydarzyło, tylko mi, nie wiem, czy sandacz, czy miałem agrafkę do dziewięciu kilo, jak dziś to pamiętam, i ona była rozprostowana i ryba zeszła z haka, a drugi raz na haku miałem łuskę po zacięciu wielkości mojego kciuka, którą też nosiłem w portfelu.
Mhm. To tak. To znaczy, wiesz, jedno ważna rzecz. Masz portfel przy sobie, znaczy przy sobie, tak? Dobrze wiedzieć. Pełen, <laughs> pełen łusek i agrafek. Dawaj rybę, powtarzaj.
Ale ja ją widziałem.
Ale ja ci wierzę.
Ja ją po prostu widziałem i to było tu prosto, tu do
Na razie, na razie mucha się nadaje na szarpaka. Znaczy nie nadaje się, bo nie wyjęła. Ja ci powiem, ty już dzisiaj jedną rybę miałeś na szarpaka z samego rana.
Tak, zdecydowanie.
Tomcio Paluch. Okonek jak paluszek.
Ona, ona potem powinna robić za ten, za pokrycie grota, żeby się nie haczyło.
<laughs> Nawyki z siemianówki, co? Może sobie nawet nagram jakieś branie okonia dzisiaj. Się doczekałem. Oczywiście miał mieć progresować, a one wręcz przeciwnie. Czyli zobacz, chcą ruchu. Chcą ruchu, zobacz. Chcą ruchu.
A woblery.
Mówię, wezmę woblerka z większym sterem, żeby zejść do nich głębiej.
No. No tak, bo ja przy dnie ich stukam im, no. Do więzienia. Bo nam odprowadzą. Ale widzisz, może zechciały ruchu większego, takiego pobudzenia. Siatka mokra na chwilę. Na trzy sztuki. Amnestia. Tak, ale nie, no odwracaj się w ogóle. Nie warto. Tomek, zostańmy, że jednak twój był najmniejszy. Nie warto. <laughs> Nie wystaje, nie, ogon wystawał, ale nie z dłoni, spod palcy. Dobra, czwarty jest pod rząd, ale już się bałem, że nie, bo rzuciłem trochę inne miejsce. Liczyłem na większego. A ty się pytałeś, gdzie są okonki. Nie okonie, tylko okonki, nie? W zatoce, której myślałem, że będą szczupaki. Na pożegnanie daj szczupaka. Szczupaka daj, szczupaka daj, szczupaka daj. Turirururu.
Ewentualnie sandacza.
No to byłby wyczyn tutaj. Kończymy ten dwudniowy maraton. Było, było, było gorąco przede wszystkim, nie? Zwłaszcza wczoraj. Dzisiaj były momenty, tak? Momenty były. Momenty były. Momenty były, znowu tu się okoń wyłączył, nie wiadomo co się działo. Kończymy, pakujemy się, zmywamy i uciekamy, wracamy do domów. Do zobaczenia się następnym razem, prawdopodobnie już w Szwecji. Do zobaczenia. Tomuś, powiedz do widzenia.
Cześć i czołem. Do zobaczenia. Mam nadzieję na wspólnym wyjeździe w Szwecji.
Tomek jedzie, a ja. Dobranoc.